Przed Tobą medytacja, która pozwoli Ci odpuścić emocje schowane pod postacią napięcia i poczuć się spokojniej. Zaczniemy od zrozumienia, co tak naprawdę dzieje się, gdy tłumimy emocje. Często nieświadomie, jakby w sposób nauczony. Myślę, że zgodzisz się ze mną, że to, co naprawdę nas boli, to sposób, w jaki próbujemy sobie z nimi radzić. Większość z nas ucieka od trudnych emocji. Chowamy złość, tłumimy smutek, ignorujemy napięcie. Ale to wszystko nigdzie nie znika. Zostaje w ciele, w spiętych plecach, w bezsennych nocach, w uczuciu, że jesteśmy na granicy, choć nie wiemy dokładnie dlaczego. Zdarza ci się myśleć, nie wiem czemu jestem taki napięty, zestresowany, czy może nerwowy bez powodu. Ale to nigdy nie jest bez powodu. Emocje to sygnały. One nie są przeciwko nam. One próbują nam coś powiedzieć. Problem zaczyna się wtedy, gdy zaczynamy z nimi walczyć. Gdy zamiast wysłuchać, staramy się je uciszyć. Gdy zamiast zauważyć, chcemy je jak najszybciej odepchnąć. W jednej z książek, które wiele mi dały, autor pisze, że człowiek może przetrwać wszystko, jeśli tylko widzi w tym sens. Ale gdy nie widzi sensu, nawet drobne rzeczy stają się nie do zniesienia. I właśnie to dzieje się, gdy emocje pozostają niezauważone, zepchnięte w kąt. Gdy gubimy prawdziwy sens emocji, zapominamy o ich przeznaczeniu. Ignorujemy to, co czujemy, pozostaje nam tylko ból i zmęczenie. Być może robisz to automatycznie, bo tak już się nauczyłeś. Dlatego tak ważne jest, by nauczyć się robić przerwę. Zatrzymać się na chwilę i dać sobie obecność. Moment, w którym pozwalamy sobie samemu zostać zauważonym. Emocje dają nam wybór. Czy chcemy dalej je dźwigać? Czy możemy je zaakceptować, zauważyć i pozwolić im odejść? W buddyzmie mówi się, że cierpienie nie pochodzi z samego bólu. Jasne. Ono pochodzi z oporu wobec niego. A odpuszczenie zaczyna się tam, gdzie kończy się walka. To właśnie dziś zrobimy. Nie będziemy niczego tłumić. Nie będziemy się zmuszać do pozytywnego myślenia. Zamiast tego przyjmiemy to, co jest i pozwolimy temu spokojnie odpłynąć.
Bo najgłębszy spokój zaczyna się nie wtedy, gdy wszystko jest dobrze, ale wtedy, gdy potrafimy zaufać, że sobie poradzimy. Nawet jeśli jeszcze nie wszystko się ułożyło. Usiądź lub połóż się wygodnie. Nie musisz robić niczego specjalnego. To czas dla ciebie. Pozwól sobie na to. Zamknij oczy. Weź głęboki, świadomy wdech i długi, spokojny wydech. Powtórz to jeszcze raz. Postaraj się, by każdy kolejny wydech był nieco dłuższy. Poczuj się z tym komfortowo. Rozluźnij swoje czoło. Pozwól barkom swobodnie opaść. Może twoje dłonie są teraz zaciśnięte. Rozluźnij je. Rozluźnij swoją szczękę. Pozwól sobie poczuć ciężar ciała. Jakie ono dzisiaj jest? Ciężkie czy może lekkie? Poczuj, jak dotykasz podłoża. Gdzie czujesz to najmocniej?
Czy jest gdzieś napięcie? Może w karku, ramionach, a może na plecach? Nie próbuj tego zmieniać. Nie musisz nic z tym robić. Tylko to zauważ. Tak, jakbyś był obserwatorem, łagodnym i wyrozumiałym. Teraz skup uwagę na oddechu, ale nie kieruj nim. Niech będzie naturalny. Pozwól ciału decydować za ciebie, a ty jedynie obserwuj. W którym miejscu czujesz najwyraźniej swój oddech? Czy jest to ruch klatki piersiowej? Czy chłód powietrza na płatkach nosa? Skup się na tym odczuciu, zagłęb się w nie.
Czy jakieś myśli, sytuacje, a może emocje pojawiały się w twojej głowie? Czy umiesz je zauważyć? Czy umiesz je nazwać? Nie odrzucaj ich tym razem. Pozwól im być. Zauważ je, daj im swoją uwagę. To wystarczy, by mogły się rozpłynąć. Powoli wracaj do ciała. Poczuj, jak opierasz się na ziemi.
Jak twój oddech wraca do naturalnego rytmu. Poczuj, że jesteś tutaj. Być może nie wszystko się zmieniło, ale zrobiłeś dziś coś dla siebie bardzo ważnego. Pamiętaj, że odpuszczenie to nie jest słabość, to nie jest porażka. To odwaga. To decyzja, by przestać walczyć i zacząć słuchać. Kiedy będziesz gotowy, możesz powoli otworzyć oczy. Dziękuję Ci za tą medytację i do usłyszenia w kolejnej.